Давайте.
Do widzenia.
Ладно, звоните. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. A dawaj będę robiła tyk, tyk i ty będziesz tak czyk, dworzec, czyk, ostateczny przystanek, czyk. Co robimy dalej?
Cik, ty nie gadasz głupot. Cik, nie denerwujesz mnie.
Czyk, zaraz cię uderzę mocno.
Dzień dobry widzowie.
Dzień dobry wszystkim.
Jedziemy w podróż.
Tak, trochę mam mało czasu.
Jak zwykle. Jedziemy na dworzec kolejowy. Poszliśmy w złym kierunku. I teraz musimy biec. Ale chyba zdążymy. Albo nie.
Jesteśmy 4 minuty przed, a 3 minuty. A w Uzbekistanie trzeba być 30 minut przed. Nie bierzcie przykładu od nas.
O, jaki stary wagon. Inaczej to sobie wyobrażałem. Ale chyba nie ma klimatyzacji. Jest tu mega gorąco, jak w piekle.
Chcesz wody jedną, czy mam dwa wziąć?
Dwa weź.
Ja nie bitte bir var, bo'lmasam.
Wybiła 8:40. Planowo powinniśmy już odjeżdżać.
Już odjeżdżamy.
Już odjeżdżam. O, właśnie się ruszyliśmy. Jedziemy do Samarkandy. Mamy... Ile godzin drogi nas czeka? W sumie jestem ciekaw. Prawie 3,5 godziny drogi. 3 godziny 25 minut. Tutaj ogólnie na tej trasie najlepszą opcją jest, żeby pojechać pociągiem szybkim, który jedzie 1,5 godziny, nie? Niecałe chyba nawet.
Afrosiyob.
W każdym razie dużo szybciej, ale nie było niestety już biletów. Bo w sumie tą podróż,
Bardzo szybko się rozkupują, nie? Tak trzeba na Afrosiyob w sezonie tak miesiąc do przodu, 3 tygodnie.
no tak, 2-3 tygodnie wcześniej. My kupowaliśmy te bilety kilka dni temu, bo dość spontanicznie sobie zaplanowaliśmy ten wyjazd i braliśmy co było.
Toaleta prezentuje się w sposób następujący. W sumie czysto, jakby nie patrzeć. Woda jest? Woda jest. Elegancko. Nawet mydło jest. Jak na tak stary pociąg to naprawdę nie ma tragedii. Jest spoko, bardzo nawet spoko bym powiedział. Ogólnie to nie wiem, czy powiedziałem, ale ten pociąg to jest pociąg relacji Taszkent-Buchara. Czyli w sumie dość daleko. Z Taszkentu do Buchary ile jest kilometrów?
600 parę?
600-700, nie?
No.
A do Samarkandy jak jedziemy?
350.
350?
330, 350.
Czyli połowę trasy pokonujemy naszym pociągiem. Jakbyście byli zainteresowani takimi kwestiami, to tutaj też można sobie kupić coś do jedzenia. Nie wiem, czy jest wagon restauracyjny. W niektórych pociągach jest, nie wiem, czy akurat tym jest, w sumie nie pytaliśmy, ale jakby co, to chodzi tutaj co chwilę pan i sprzedaje różne jedzenia. Na początku chodził, napoje roznosił, potem jakieś przekąski, jakieś takie słoneczniki, chipsy, coś słodkiego. Potem chodził jakieś burgery, hot dogi, kanapki i przed chwilą nawet owoce nosił. Truskawki, dokładnie. Więc w sumie każdy znajdzie coś dla siebie. Nie wiem, jakie są ceny, woda była normalnie, nie? W normalnej cenie. To jest, widzowie kochani, pokaż proszę.
<laughs> To jest chore bardzo.
To jest chore, no. Tu jest sól. <laughs> W papierku jest sól. Tutaj jest tak zwana docza, czyli niedojrzała morela. I pokaż, jak to się je prawilnie.
A ty mówisz, że to jest chore, ale ty widziałaś, jak dziecko się ucieszyło, rodzice się ucieszyli?
Bo ty dziecku dałaś jedno.
Bo dziecko też to lubi. Jakby to u nas dzieciaki wszyscy to lubią.
I do paszczy.
Rahmat. Rahmat.
Ciasteczko dostałaś. Dzień dobry w Samarkandzie.
Witamy w Samarkandzie.
Oczywiście już czekają na nas kochani taksówkarze. Oferują nam przejazdy i wycieczki. Ale my nie potrzebujemy. Ja mam tutaj darmowego przewodnika. Rahmat, spasiba. No. Wszystko jest. Tak fajnie mają wydrukowane, zalaminowane, nie? Oferty swoje. My teraz musimy zdobyć jakiś transport, żeby się dostać do hotelu i zostawić nasze rzeczy, a potem pójdziemy sobie coś zjeść. Ogólnie to my tutaj za długo nie pobędziemy w tej Samarkandzie, to nie jest nasze miejsce docelowe. Jutro ruszamy dalej. Dzisiaj tutaj tylko załatwiamy pewne rzeczy. Spędzamy noc. No i właśnie jutro jedziemy dalej. A dokąd? To się okaże.
To się okaże, to oglądajcie, kochani.
Oglądajcie.
Ciekawostka, w Samarkandzie są tramwaje. Chyba jedyne miasto w Uzbekistanie, gdzie są tramwaje. I to tramwaje z Taszkentu, bo to aglomeracja taszkencka oddała im swoje tramwaje, kiedy już przestały być potrzebne i tutaj teraz one pełnią robotę. A tymczasem nasza taksówka przyjechała.
Yo'nalish qaytadan 200 metrdan svetoforda.
Nasz pokój prezentuje się w sposób następujący. To, co się rzuca w oczy, to to, że jest naprawdę wielki. Dostaliśmy chyba jakiś upgrade, bo na zdjęciu ten pokój wyglądał na... Nie miał dwóch łóżek chyba. Widok z okna wygląda tak. No, może nie jakoś bardzo ciekawie, ale przynajmniej psy na nas poszczekają. Na uzbecką mahalę mamy widok. Teraz tutaj trochę odpoczniemy sobie. Bardzo jesteśmy niewyspani i pójdziemy coś zjeść. Nasz hotel jest, tak powiedzmy, kawałek dalej od takiego turystycznego centrum, w takiej zwykłej, bym powiedział, dzielnicy mieszkalnej. I teraz idziemy też w takiej jakiejś zwykłej miejscówce zjeść coś.
Knajpy. Bo zapytaliśmy w hotelu u tego pana.
Pan obiecał, że będzie smacznie. A powiedz proszę, czy ty lubisz Samarkandę, czy nie lubisz?
Ogólnie oczywiście, że lubię. Tylko jeżeli mam porównywać, tam mam wybierać, no to mam też inne miejsce w Uzbekistanie, ale ogólnie bardzo lubię.
Samarkanda jest chyba ogólnie tak właśnie lubiana przez przyjezdnych, przez turystów. Myślę, że jest takim uważana za takie główne miasto Uzbekistanu pod względem właśnie turystycznym.
Bo wiesz. Tak.
Naszym zdaniem Chiwa jest lepsza, ale co kto lubi.
Tak.
Nie musicie się z nami zgadzać, aczkolwiek powinniście. Dla waszego dobra. Ogólnie też infrastruktura dla pieszych to nie jest coś, z czego słynie Uzbekistan, bo nie chodzi się tutaj przyjemnie. Ja już przed chwilą prawie sobie nogę złamałem tak naprawdę.
A jakie autobusy mają fajny niebieski, wiesz?
<laughs> O, fajny niebieski autobus. Fajne, fajne. O, zobaczcie w ogóle, to jest też cecha charakterystyczna Uzbekistanu, czyli takie wielkie odpływy kanalizacyjne.
Nie.
No, można się, no, od deszczu, można się po prostu zabić, jak się wpadnie po pijaku do takiego.
Dla deszczu.
Osoby niepełnosprawne to w ogóle tutaj mają przerąbane, szczerze mówiąc. Naprawdę przerąbane. W ogóle nie ma infrastruktury, dlatego też taka jest nasza teoria przynajmniej, nie widać w ogóle osób niepełnosprawnych na ulicach, bo nie mają jak się przemieszczać.
No.
Kolejna ciekawostka, póki co kierowcy się w miarę zatrzymują na przejściach dla pieszych i przepuszczają pieszych. My przyjechaliśmy z Taszkentu i w naszych rewirach tam nie ma tego, nie licząc ścisłego centrum Taszkentu.
Tam gdzie tego nie ma. Sami faceci już.
Same chłopy są w tej restauracji. Warto stwierdzić. Nie, są dwie kobiety. Nie, jest kilka kobiet, dobra. Ale większość chłopów to na pewno. Wygląda dobrze, bo jest sporo ludzi i lokalni.
I lokalne, wszyscy.
I to jest dobry znak. Jak jest dużo lokalnych, to znaczy, że no, powinno być w porządku.
No.
Tutaj można też nawet zobaczyć proces przygotowywania tego plowu. W takim wielkim kazanie. No, tutaj rozkładają na talerze. Jajeczka, mięso, wszystko jest. My już to widzieliśmy, mamy nawet odcinek z miejsca takiego dedykowanego w Taszkencie.
Tak.
Więc nie będziemy się na tym skupiać, będziemy się skupiać na jedzeniu, bo teraz tego nam potrzeba.
Mają sam plow i trzy rodzaje sałaty. Mają kefir, jakiś pomidor z ogórkami i z kefirem, z majonezem i pomidory.
Przyszło nasze jedzenie. Jak widać, sałatki nie są zbyt obfite. Tutaj jest taki kefir, herbata też jest. No i jest główne danie, czyli plow. Co możesz nam powiedzieć ciekawego o tym plowie? Bo on jest taki niestandardowy chyba.
Ogólnie to jest plow samarkandzki, robiony właśnie w Samarkandzie. Jest zrobiony na oleju z czarnuszki. Podawany jest w taki sposób, że zobacz, ryż jest osobny i marchewka jest osobna. Sama podawanie jest inaczej, tak, bo na przykład taszkencki plow i sama zobacz, marchewka żółta, czerwona nie ma.
Nie jest to pomieszane. No a jakie tu jest mięso? Wołowina chyba.
A jeżeli chodzi o mięso, o, zobacz, jak przypalone jest fajne. Takie mięciutko ono jest.
Ale jaka potężna porcja, co?
Ojej, jaka dobra.
<laughs> Aż tak dobry?
Możesz nie jeść. Mniej tłusty jest niż w Taszkencie ogólnie.
Tak?
Mhm.
Proszę mi dać spróbować też. Dobry. Powiedziałbym, że plow jak plow. <laughs>
No tak.
Jajko przepiórcze. Też w ogóle ciekawa rzecz. W plowie właśnie dają jajka przepiórcze, ale nie zawsze w sumie. My się w takim razie zabieramy za konsumpcję, bo jesteśmy naprawdę bardzo głodni. Tylko zjedliśmy małe śniadanko i w sumie od tej pory nic. I się widzimy później po jedzeniu. Widzowie, jednak aktualizacja nie była aż tak smaczna, jak na początku myśleliśmy.
Nie wiem, mięso było dobre, mięso bardzo było dobre, naprawdę.
Ryż był... Mięso było dobre. Ryż był trochę za twardy i według mnie było trochę jakby niedoprawione.
I według mnie też było niedoprawiony. Jakby ten olej nie był lniany, mi się wydaje, wiesz? Bo on taki nie był intensywny wtedy.
Zawiedli nas, ale przynajmniej mało zapłaciliśmy, bo 32 zł za wszystko. Łącznie z tymi sałatkami i tak dalej. Nie przychodźcie, odwołujemy nasze polecenie. Przyjechaliśmy sobie na bazar. Na bazar jaki?
Bazar Siop.
Siop Bazar. W ogóle bardzo potężna nazwa, Siop Bazar.
Siop bazar.
Budzi respekt według mnie. Ja lubię ten bazar. Byliśmy na nim już chyba ze 2 albo 3 razy w naszym życiu. I on jest ciekawy, bardzo taki interesujący. I w ogóle też kiedyś czytałem, że to jest albo największy, albo jeden z największych bazarów w całym kraju.
Ten bazar?
No.
Czarcy jest największy. Dzieciacy lubią.
Może jakiegoś fejka mi ktoś sprzedał.
Chrupki. Zobaczcie na to. Ileś...
Dzisiaj piłkę oglądamy? Nechi pul ekan sening kugacha?
Bu 35, buni 25. Pulingizga yarasha beraman. Kamroq, ko'proq, nechi pullik desangiz. Qancha beray?
Powiedzcie, czy to nie jest idealna żona? Zapytała mnie, czy dzisiaj mecz oglądamy, bo dzisiaj Liga Mistrzów gra. I kupuję przekąski na mecz. Co prawda takie, co nie lubię, no ale sam fakt. Jakie poświęcenie.
Ham donaga qochmagan. Pulingizga yarasha beraman.
To chyba zasługuje na docenienie w komentarzu.
Qanaqa tillarni bilasiz?
Ruscha bilaman, turkcha bilaman, forscha bilaman, tojikcha bilaman, o'zbekcha bilaman.
Ruscha bilasiz, o'zbek, turkcha ham. O, o'zingiz kimsiz, o'zingiz?
Mana uzoq joyda
Millat. Tojiksiz. Pani zna 7 języków.
ko'p joyga ketgan.
7? Po co 7?
<laughs> No, nechi puldan ekan?
Bilimga 25 ming, 30 sotdim, 25 qilib beraman.
Truskawki po 25 tysięcy. 8 zł. Nie ma tragedii, ale są dość brzydkie.
Jaki szczypior ładny, zobacz, cieniutki bardzo. Ej, jakie chlebki fajne, widzisz to?
No, fajne chlebki, fajne.
Mega fajne.
Bardzo.
To są z cebulką chyba, wiesz?
Patrzcie, jakie pomidory. Ogromne, co? Jabłka. Pewnie polskie. Tutaj jest w ogóle w Uzbekistanie bardzo dużo polskich jabłek. Nie wiem, czy wiecie. Możliwe, że nie wiecie, ale taki jest fakt. Tutaj panowie chleby sprzedają. A tutaj coś, co nas interesuje, czyli sok z granata.
Świeży?
Bardzo, bardzo kwaśny, ale świeży, tak pan mówi.
Tanie mają, bo w Taszkencie taki kosztuje 40 tysięcy, 20 tysięcy. Bierzemy.
Też połowa ceny. Ja wam powiedziałem chyba kilka chwil wcześniej, kilka ujęć wcześniej, że ja nie lubię kwaśnych rzeczy, a to jest mega kwaśne, ale to jest jedna z tych kwaśnych rzeczy, które akurat lubię. Pan tutaj świeżo wyciska, o, tutaj ma granaty. Taką maszynką wyciska to wszystko. Tutaj w ogóle na tym bazarze jest dużo cyganów, takich żebrających. To jest ogólnie nieprzyjemna rzecz, bo oni w taki nieprzyjemny sposób żebrają.
Bardzo, tak. Do mnie teraz też podeszł, tak mnie, wiesz, pod koniec tak zaczyna mnie tukać, tak ręką. Daj, mówi, aż mi tak w tu patrzę, zamykam szybko, nie? Ja mówię, nie, ona mówi, że dobra, nie bądź taka skąpa, daj mi.
No.
Ja mówię, że ale nie mam gotówki więcej.
No.
Miałaś przecież i poszła sobie tak, tukła mnie i poszła.
Agresywni oni są tutaj, naprawdę. A tutaj ile sprzedają tych tubitejek? Patrzcie, nakrycia głowy.
No.
Zobaczcie, normalnie cały stragan z tymi tubitejkami.
Ładny.
I tutaj z drugiej strony to samo. Pełno.
To ładny.
My w ogóle jesteśmy bazarowi ludzie. Pewnie to zauważyliście, ale bazar to jest miejsce, w którym się bardzo dobrze czujemy.
No.
Komfortowo. Dobra, degustacja soku z granata.
Oj, niedobre.
Niedobry? A dlaczego niedobry?
Bo on taki jest jakby, ten granat jakby taki zastarzały, jakby długo leżał, taki zwiędniały.
A, to może dlatego za 20 tysięcy tylko sprzedają. Taki ma dziwny posmak jakiś.
Ale dosłownie poczułaś to samo, nie? Że jest taki dziwny.
No. Kurde, nawet nie wiem, jak to opisać.
Nie, to nie jest dobre, uwierz mi, wiesz? Albo długo stał pod słońcem.
No. Jest raczej niedobry. Nie będziemy to pić. Ale scam. Oskamowani na samarkandzkim bazarze.
Nie, odwołuję, to nie może być na pewno największy bazar w kraju, bo nie jest wcale duży, więc coś pomyliłem. Może być najstarszy. Jakiegoś fejka wam sprzedałem znów. Tak to jest, widzowie. Nie ufajcie youtuberom. Szczególnie nam. Wychodzimy z bazaru Siyob, drodzy widzowie, i teraz tutaj jest rzecz iście przerażająca. Tuż przed wejściem. Skóra wilka. Pan sprzedaje skórę wilka i kły i pazury. Co o tym myślicie? Bo jestem bardzo ciekaw. Nas to trochę przeraża.
Ja myślę, że to jest bardzo głupie, wiesz? Jego karać trzeba.
Głupie.
Tak, bo on normalnie zęby kłyki sprzedaje wilka tego, wiesz?
Tutaj przed nami jest teraz bardzo imponująca budowla, potężny meczet Bibi Hanum, ufundowany przez wielkiego Amira Timura dla jego ukochanej. Farcia opowiadała nam o tym parę miesięcy temu w odcinku.
Tak, akurat tutaj, no.
Tak, akurat tutaj w tym miejscu. Bardzo ciekawa budowla. Aż dziw, że ona stoi, jest tak ogromna i imponująca.
Ale no tak, ona jest mega ogromna po prostu.
Ogólnie ciekawostką też odnośnie tego kraju, ale nie tylko tego kraju, jest to, że wejściówki właśnie do takich miejsc są kilkukrotnie, a czasem nawet kilkunastokrotnie droższe dla przyjezdnych, a dla lokalnych, dla obywateli Uzbekistanu, no są praktycznie za darmo. Ja kiedyś myślałem na ten temat inaczej, oburzało mnie to nawet bym powiedział, ale w sumie z biegiem czasu zmieniłem trochę zdanie na ten temat. I teraz jak w jakimś kraju są tego typu, no jest tego typu system, to w sumie jest to zrozumiałe. Ty masz podobnie, też kiedyś pamiętam, że ci się to nie podobało, a teraz...
Tak, na początku sam, a potem po prostu pomyślałam, to wiesz, z innej perspektywy na to popatrzyłam, to dla mnie już było normal.
Tak, bo jakby się zastanowić, jakby to miało być właśnie tak tanie jak dla miejscowych, dla wszystkich, to by nie było jak tego utrzymać, a jakby to miało być dla wszystkich tak drogie jak dla turystów, to miejscowi w ogóle by nie przychodzili. Więc w sumie jak pod tym kątem na to spojrzeć, to to ma trochę sensu.
No tak.
Też kolejna ciekawostka, ten Siyob Bazar, w którym byliśmy, to on tutaj się znajduje, a tutaj dosłownie mamy taki główny deptak w zasadzie turystyczny. No, turystyczne centrum to jest po prostu. To jest bardzo nietypowa sytuacja, że właśnie taki bazar, lokalny bazar, jakby nie patrzeć, znajduje się w takim po prostu ścisłym centrum właśnie turystycznym. Jesteśmy na cmentarzu. Muzułmański cmentarz?
Bardzo ładny, zadbany, czysty jest.
Czysto jest, zadbane jest, no.
I to jest, wydaje nam się, że to jest cmentarz takich ważnych ludzi.
Wydają się takich tak.
Nie?
Tak.
Ale zauważ, że tutaj wszyscy albo prawie wszyscy, no prawie wszyscy, mają swój portret też na nagrobkach. Portrety, o tutaj jakaś pani na przykład. Jak u was wyglądają obrządki właśnie u was w Uzbekistanie, obrządki pogrzebowe? Podobnie jak w Polsce?
Kobiet nie puszczają.
Kobiet nie puszczają?
Kobiety nie wolno chodzić. Bo kobiety histeryzują, płaczą, nie wolno.
Aha. I to przynosi pecha, nie?
Więc nie to, że pecha. U nas się ogólnie mówi, że jak już osoba umarła, trzeba odpuścić. W takim sensie, że wiesz, tak znaczy Allah chciał.
Nie przeżywać, tak?
Jakby nie przeżywać. Wiadomo, jakby nie od razu się cieszyć, ale ogólnie, że wiesz, nie histeryzować. A z natury wiemy, że kobiety emocjonalne są i krzyczą, płaczą tak bardzo. Dlatego oni zostają w domu.
A potem już po śmierci odwiedzacie zmarłych, czy nie za bardzo?
Mało.
Przy okazji jakichś świąt?
U nas nie ma czegoś takiego, nie, nie, nie. U nas wiesz, jak się to robi? U nas nie ma takiego chodzenia kultu na cmentarz, u nas modli się w domu. Modlą się, gotują sąsiadom, rozdają, to wszystko jest w domu wtedy.
Okej. A cmentarz ten znajduje się tuż obok tego mauzoleum, w którym... Oj, wiatr, nie słychać mnie pewnie. W każdym razie obok tego mauzoleum, w którym pochowany jest Islam Karimow. Jak byliście w Samarkandzie albo będziecie w Samarkandzie, to na pewno traficie na to miejsce. Ale naprawdę fajnie, że tutaj to jest tak zadbane. Ładnie.
No, bardzo.
Ciekawe, czy jacyś Polacy tu leżą na tym cmentarzu, bo ogólnie możecie tego nie wiedzieć, ale możecie też wiedzieć. Tutaj w Uzbekistanie jest mnóstwo polskich cmentarzy, jest naprawdę bardzo dużo, z tego względu, że armia Andersa przemierzała te tereny. Wielu z nich, wielu właśnie z żołnierzy armii Andersa tutaj już zostało do końca swych dni w Uzbekistanie, no i są tutaj pochowani. Ile? Kilkanaście albo kilkadziesiąt tych cmentarzy tutaj jest. Koło samego Taszkentu są chyba dwa albo trzy.
Kilkanaście, no. Mhm.
Tutaj w ogóle w Uzbekistanie jest bardzo dużo takich śladów Polski i polskości. Kiedyś chcielibyśmy nakręcić na ten temat odcinek, ale problem jest taki, że niestety nie znamy się za bardzo na tych takich historycznych aspektach, więc wiąże się to z tym, tak, Farcie się dokształci, z chęcią wam opowiem.
Ale dokształcimy się.
Na końcu tego cmentarza właśnie już widać pierwsze budynki tej nekropolii pięknej, przepięknej Szachizynda. Nie będziemy tam teraz wchodzić. Byliśmy tam całkiem niedawno, nagrywaliśmy film. Całkiem niedawno właśnie Samarkandę wam pokazywaliśmy w miarę dokładnie, więc nie ma za dużo sensu, żebyśmy tam wchodzili. A tutaj już jest taka dużo mniej zadbana część cmentarza. Odkryty po prostu plac. Zarośnięty, niepoczyszczony, ale wygląda, no wygląda fajnie, nie?
Ładny.
Tak dziko.
Tak spokój jest dziko trochę.
No, taki spokój. Bardzo fajnie. Widać, że ktoś tutaj chodzi, bo jest ubita ścieżka, ale nie za dużo.
Tutaj bardzo ciekawy nagrobek. Spójrzcie na to. Czym się zajmował ten człowiek, który tu jest pochowany? No, był piłkarzem, dobrze, dobrze myślicie. Grał dla SSRR, czyli dla Związku Radzieckiego.
Dynamo.
Ale jak krótko żył w ogóle, 39 lat. Nazywa się Fajziew Sharif. No bardzo ciekawy schemat, nie? Że tutaj go właśnie w formie piłkarza przedstawili. Tutaj no dziecko w takiej kołysce, nie wiem, czy to widać. To jest trochę upiorne, bym powiedział nawet. Ale w ogóle ciekawy zamysł. Pierwszy raz widzę taki cmentarz, na którym są właśnie takie portrety, nie?
Znane osoby i taki.
Takie portrety.
No.
Widzowie, zobaczcie, co znaleźliśmy na parkingu pod Shahi Zinda, nie? Jaki potwór. Dwa takie kampery tutaj stoją. Z Chin chyba przyjechały, bo na chińskich rejestracjach. On tutaj ma jakiś wyciąg z przodu. W ogóle jest zaznaczone, że kamery ma. Tutaj jest jakaś firma, nie wiem, czy ona produkuje te kampery, czy o co tutaj chodzi.
Ja zaraz piszę.
5380 kilo. Czyli chyba się nie łapie na kategorię B, bo jest za ciężki. Kamper to jest po prostu nasze marzenie. Od bardzo, bardzo dawna. W sumie już od wielu lat. Kiedyś się ziści. Mam nadzieję, że wkrótce. O, tutaj trzeci jest, nie zauważyłem. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście content z kampera. Przyszliśmy na główny plac w mieście, czyli plac Registan.
Registan.
I w tym miejscu się z wami, kochani widzowie, pożegnamy. Nie będziemy tutaj już więcej wam zaprzątać głowy, bo idziemy sobie tak naprawdę teraz pochillować, odpocząć i niedługo zbieramy się do hotelu. Jutro ruszamy z samego rana dalej, na dalszą przygodę. Ja dziękuję z mojej strony, że byliście z nami.
Ja też dziękuję. Super, że byliście. Oglądajcie dalej, bo będą naprawdę bardzo fajne odcinki.
Tak, będą fajne odcinki z innego kraju, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy.
No.
I nigdy was tam nie zabieraliśmy, więc mam nadzieję, że będziecie z nami. I co? Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, jak zwykle.
Oczywiście, jak zawsze.
Trzymajcie się ciepło.
<laughs> Pa.
Pozdro, na razie.